Dzień dobry. Dzień doberek, ale śliczny. Cześć. No śliczny. Jezus, jaki elegancki, nie? Jak nie daru. O Boże. O Boże. Się udało.
Cześć. Congrats. Congratulations.
Cześć.
Cześć, tato.
Witam. Cześć. Będą jeszcze życzenia.
Witam, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Cześć. A tutaj
Co tam?
Ale to jeszcze chyba jest
Korki?
Cześć. Jaki masz śliczny garnitur. Piękny.
Ania na weselu, nie?
Moja ciocia Darek.
A, ciocię znam. Cześć.
A no jo.
Jak tam się lata?
A, fajnie, fajnie. Dobra, to co chyba
Nie wziąłem kuli, kurde, i tak się tutaj.
Dobra. To powoli przechodzimy do środka.
Witam Stanisławie. Jak żyjemy?
Jak widać.
Bardzo dobrze. Chwalić trzeba, no. Dobrze jest, dobrze jest.
Nic nie dodać, nic nie
No właśnie. Dodać to by można było.
Nie, odjąć.
Tylko odjąć to nie.
Witam. A gdzie masz?
Dzień dobry, jestem, dzień dobry.
Witam, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja mam dwie pary butów.
No chyba w środku, wiesz? Delikatnie.
Dzień dobry. Czekaliśmy właśnie na ciebie.
No zostaw, prawidłowo.
Dobra, to zapraszamy do środka.